Ten materiał został zrealizowany dzięki E A Creator Network, za co bardzo dziękuję. Jeszcze na wstępie chciałabym powiedzieć, że wersja, którą tutaj widzicie, nie jest wersją oficjalną i jeszcze jakieś rzeczy mogą ulec zmianie. A ja się z wami witam, z tej strony Simgata, a dzisiaj chcę was zabrać na wycieczkę po Tartosa. <laughs> Tak jest, mam przygotowanych simów. No tutaj już widzicie taki rzut na Tartosa i sobie zaraz pojeździmy, pooglądamy, popatrzymy, co jest tutaj ciekawego, ładnego i wartego uwagi. Więc zobaczcie, ja jestem tutaj na jednej z parceli z domem, zaraz wam pokażę dokładnie gdzie. No i tutaj widać, że mamy taki właśnie e, widoczek, który jest moim zdaniem bardzo ładny, bardzo ładny, naprawdę zobaczcie. O, tutaj jestem. <laughs> E, bardzo, bardzo ładny. I tutaj właśnie e, mamy taki domeczek, który już e, jest jakby tutaj e, wybudowany, jest tutaj w naszej grze, e, który sobie możemy tak e, mniej więcej zobaczyć. On jest, zobaczcie, taki totalnie skromny, bo on tu kosztował około dwadzieścia tysięcy e, simoleonów, także wiecie, jakby taki starterek, więc fajnie, żeby rozpocząć sobie tutaj rozgrywkę. No jak widzicie, tutaj mamy taką drogę, która nas jakby, no, prowadzi do miasta, tak? No bo tu już zaraz mamy miasto i w ogóle i w ogóle nie muszę wychodzić do mapy, żeby tu być. Tu na tą plażę już muszę... Z... Nie, nie muszę. Nie muszę. Normalnie jak berety. Czekajcie. E... No to chodźmy tutaj. Chodźmy tu poglądać. Z bliska. Ej, ale spoko, zobaczcie. Ja jestem tutaj, a po prostu... Nie, to już nie mogę, bo tu już widzę, że jest inna parcela, ale... Nie, dobra, tu też nie mogę przyjść. Jaki zasięg? I tu też sobie mogę przyjść. O! Tutaj mamy tą wolną parcelę, która jeszcze jest totalnie nad, na plaży, więc y, to jest też świetna sprawa. Zobaczcie, jak to wygląda. Spójrzcie, jak to wygląda. Tam z tyłu. Pięknie. Pięknie, naprawdę przepięknie. Aha, no i zobaczcie, my już tu sobie idziemy dróżką po prostu. A wszystko ładnie, pięknie. A czyżby się tu otwierała nam kwiaciarnia? Otwarcie o dziewiątej jest dziewiąta siedem. Pani droga, pani się chyba spóźniła. O, już otwarte. To jednak pan tutaj jest. Kup weselny bukiet. Zobaczymy, co oni nam tutaj w ogóle, wiecie, jakby... Jak to tutaj... Oj, odkliknęłam to, co nie? Jeszcze raz.
Aha, mamy tutaj, zobaczcie, różne, różne. Weźmy sobie subtelny bukiet różowych róż. No i mamy je w swoim jakby wyposażeniu. Mamy tutaj, zobaczcie, salon sukien ślubnych. I możemy sobie, o, poglądać. Dobra, niech sobie pogląda. I możemy sobie zaplanować oficjalne stroje i nas oczywiście przeniesie do trybu tworzenia sima. No i tak jak wam właśnie mówiłam, teraz możemy sobie tutaj zaplanować strój, jaki chcemy właśnie, żebyśmy, no po prostu zmiana stroju oficjalnego, tak no dosyć takie no logiczne. No tak jakby chyba gdzieś nawet było już o tym mówione wcześniej, że tutaj właśnie będziemy mogli te stroje wybierać, ale no w sumie fajna opcja, która nam dodaje jakiegoś, wiecie, troszeczkę takiego realizmu do gry, który po prostu, no, no wiecie. No wiecie, no tak fajnie, idziemy sobie do salonu sukien ślubnych, wybieramy sobie sukienkę. Pff, słuchajcie, co tu dużo gadać. No i już po zakupach, tak. <laughs> Po zakupach, także mamy tutaj jeszcze jeden sklepik e, i jest to e, cukiernia, w której możemy zamówić oczywiście jedzenie i mamy tutaj torty. Na przykład sobie zamówimy tort. A co? My już się tutaj szykujemy po prostu na ślub, tak? I po prostu go jemy na miejscu. Taki kawałek tortu po prostu. Więc w sumie szkoda, że nie możemy sobie zamówić tutaj, wiecie, takiego tortu całego, dużego, który, którego po prostu moglibyśmy wykorzystać, no... No wiecie gdzie. Na weselu, tak. <laughs> No także, że to trochę tak słabo. Czy my tutaj coś jeszcze mamy? Aha, a czy tutaj gdzieś się wchodzi? Nie, nie wchodzi się nigdzie. A już myślałam. Czy tu coś jeszcze... Ale zobaczcie, ile to jest w ogóle alejek! O. A tu nie można wejść, bo tu nawet nie ma drzwi. No, ale generalnie klimat tego jest przepiękny, przepiękny, naprawdę. E, przepiękny i zaraz udamy się w inne jakby miejsce. Ale to jest fajnie! Mamy nawet labirynt. Ale zaraz się jeszcze udamy jakby na drugą stronę tej, tego świata. Generalnie tak jak ja bym chciała wam tak jeszcze raz pokazać, że e, my tutaj mieszkamy, e, no i tutaj możemy to sobie wszystko zobaczyć, tak? A tutaj mamy tą plażę. O, tak, to ona, tak, to ona będzie. To ona będzie, to była ta plaża, którą tutaj widzieliśmy. Mamy tutaj jeszcze e, elegancki klub. A tu mamy do wynajęcia willę. A tutaj mamy rodzinkę, która sobie pomieszkuje. Mamy lokal weselny, kolejną rodzinkę. No i tu mamy jeszcze wolną parcelę, którą ja po prostu sobie tutaj urządziłam. No i jeszcze jeden wolny domek. I my teraz, widzicie, tutaj jakby nie mamy nic, żeby tu pojechać, więc pojedziemy sobie na te, do tego lokalu weselnego. Zobaczcie, jak on wygląda w środku. No i myślę, że będziemy mogli wtedy chyba zobaczyć te fontanny, które są obok. No i tutaj zobaczymy, mamy sobie lokal weselny. On tak się tutaj prezentuje. No, wiecie co? Myślałam, że te fontanny są większe. <laughs> To takie pizdryki. <laughs> O jacie. No ale dobra, niech tak będzie. E, I zobaczymy sobie, jak wygląda ten lokal weselny w środku. Mamy tutaj oczywiście salę ślubną. No, generalnie taka skromna, ładna. Mamy dwie toalety. E, mamy tutaj, widzicie, salę weselną, tak? E, mamy tutaj dla państwa młodych, dla gości mniej miejsce. Mm, co my tutaj jeszcze mamy? Aha, tu mamy kolejne miejsce ślubów, zobaczcie. O, to kilka naraz się może odbywać. I tu mamy... Myślałam, że mamy, ale jednak nie mamy. E, to widzieliśmy. Okej. Tu mamy taki ten barek. Tak jak wcześniej też go pokazywałam w first looku, albo będę pokazywać, bo nie wiem, e, co będzie pierwsze. No i tutaj na górze mamy taki pokoik, widzę, dla państwa młodych, żeby się przebrać, przygotować. Tutaj mamy drugi, zobaczcie. Nie, no generalnie bardzo, bardzo fajnie. I to w sumie by było tyle w tym lokalu. Więc generalnie tak. No i tutaj to ja się bawiłam. I gdzie możemy dojść? Możemy tu przyjść. Nie, nie możemy. Dlaczego? Możemy, możemy, możemy. <gasps> Ja ciesz. Nie no, to trzeba sobie jakieś zdjęcie pamiątkowe zrobić. Naprawdę z tymi fontannami. Idziesz? Babo, gdzie jesteś? Tu jest. Biegnie. Ale wiecie co, tak marzyłam o tym, żeby można tu było wejść i naprawdę tu będzie można wejść. Więc naprawdę prześwietna sprawa. Prześwietna sprawa. E, no i fajne, naprawdę cudowne miejsce do robienia zdjęć dla waszych simów. I sesji ślubnych. I w ogóle wszystkiego. I to jest naprawdę przecudownie. No i zobaczcie, tutaj też mamy taką plażę. Oczywiście tu możemy się kąpać, jak już tutaj simowie też się kąpią. E, no i tu oczywiście mamy kolejną parcelę, która jest wolna. Więc generalnie na mnie to robi totalne wrażenie. Spójrzcie na to sami. Naprawdę. To otoczenie jest... Zgubiłam się, gdzie jestem. To otoczenie... O Jezu, a stąd ten widok. O ja cię. Ja cię. Ja cię kręcę. Naprawdę. Serio, to miasto jest przecudowne. Bardzo mi się podoba. No i tutaj też mamy, wiecie, mieszkalną parcelę, tak? Oczywiście. Nie pomyliłam się. Więc, no tu mamy lasy. Więc naprawdę Totalnie świetna sprawa. Totalnie mi się to miasto podoba. Tutaj też jakiś mostek. No, mam wrażenie, że po prostu jest dopracowane. Po prostu jest dopracowane moim zdaniem i tyle, no. Więc myślę, że obejrzeliśmy najważniejsze miejsca, które znajdują się w Tartosie. <laughs> Wydaje mi się, że obejrzeliśmy te najważniejsze miejsca, które znajdują się w Tartosie i dajcie znać, jak wam się podoba, bo mi naprawdę bardzo, bardzo mocno i, i cieszę się, że taki świat powstał, bo jest totalnie ciekawy. <laughs> Ja się z wami żegnam, jeżeli wam się film podobał, zostawcie łapeczkę w górę. Ja zachęcam was oczywiście do subskrybowania mojego kanału, ponieważ może niebawem pojawi się tutaj jakiś konkurs, którym do wygrania będzie, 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 będzie właśnie ten pakiet rozgrywki i też na pewno będę chciała wam pokazać organizację ślubów. Ja się z wami żegnam, cześć!